Zbliżamy się do zaskakującego i tragicznego wydarzenia, które wstrząsnęło małą społecznością Białej pod Chojnowem. Odkrycie dwóch ciał, ojca i syna, odsłoniło dramatyczną historię rodzinnych konfliktów i wewnętrznych zmagań. Prokuratura w Legnicy ujawnia mroczne kulisy tej zbrodni, próbując rozwikłać jej zagadkę. Tragiczne wydarzenie w pobliżu Chojnowa wstrząsnęło lokalną społecznością. W niewielkim domu w Białej odnaleziono ciała dwóch mężczyzn, ojca i syna, co sprowokowało natychmiastową interwencję służb śledczych. Prokuratura w Legnicy podjęła się wyjaśnienia tej zawiłej sprawy, która okazała się dramatycznym przypadkiem przemocy domowej. Analiza wstępna, której poddano ciała obu ofiar, rzuciła nowe światło na sekwencję zdarzeń, które doprowadziły do tej tragedii. Według przeprowadzonych badań sześćdziesięciosześcioletni mężczyzna zmarł na skutek jednego, ale śmiertelnego ciosu zadanego nożem w brzuch, co spowodowało szybkie wykrwawienie. Sugeruje to, że śmierć była natychmiastowa i nieodwracalna. Kolejne kroki przedsięwziął syn, czterdzieścilatek, który, jak się wydaje, w stanie szoku po zabiciu ojca, postanowił zakończyć również swoje życie. Ucierpiał na skutek kilku ran ciętych i kłutych, jednak krytyczną raną okazała się ta w brzuchu, która doprowadziła do jego wyniszczenia poprzez utratę dużej ilości krwi. Liliana Łukasiewicz, pełniąca funkcję rzecznika prokuratury okręgowej w Legnicy, wyjaśniła dziennikarzowi Super Expressu, że mimo dalszych czynności wyjaśniających, już te wyniki wskazują na możliwy przebieg wydarzeń. Relacje zlokalizowanych mieszkańców dostarczyły dodatkowych informacji na temat życia prywatnego ofiar. Byli oni znani w społeczności jako osoby regularnie wdające się w kłótnie, w szczególności młodszy mężczyzna przejawiał skłonności do wszczynania domowych awantur. Powszechnie wiedziano, że obaj mężczyźni często sięgali po alkohol, co mogło dodatkowo potęgować konfliktowe sytuacje w ich gospodarstwie domowym. W trosce o kompleksowe wyjaśnienie sprawy śledczy pobrali próbki do badań toksykologicznych i histopatologicznych, które pomogą stwierdzić, czy inne substancje odurzające mogły mieć wpływ na ich zachowanie i decyzje tamtego dnia. Jednocześnie nie można wykluczyć, że czterdzieścilatek ogarnięty strachem przed potencjalnym postępowaniem karnym za zamordowanie ojca, podjął dramatyczną decyzję o odebraniu sobie życia. Ten tok rozumowania również znajduje się w obszarze badań prokuratury. Choć dom dzielili wspólnie z matką starszego z mężczyzn i babcią młodszego, to ze względu na jej problemy zdrowotne, a zwłaszcza zmysł słuchu, kobieta nie była świadoma straszliwego momentu, który rozegrał się w jej domu. Ciała obu mężczyzn znalazła osoba odwiedzająca, która była bliską znajomą rodziny. Ten tragiczny przypadek jeszcze raz uwypukla problem przemocy domowej, a także społeczne tabu wokół kwestii zdrowia psychicznego, które nie powinny być lekceważone. Wydarzenia, do których doszło w tej niewielkiej miejscowości, pozostawiły trwały ślad w pamięci lokalnej społeczności, skierowując uwagę na konieczność wspierania rodzin dotkniętych podobnymi trudnościami.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.